To jest Radio Dobrego Przekazu.
Zapraszamy na audycje tematyczne.
Przyroda, prawo i trochę muzyki.
Historia, polityka. Zapraszamy do słuchania.
Witajcie w kolejnym odcinku Absurdy i Wyzwania. Dzisiaj przyjrzymy się z bliska jednemu z najważniejszych tematów, który dotyka każdego z nas – systemowi opieki zdrowotnej w Polsce. Dla wielu obywateli to nie tylko kwestia dostępu do leczenia, ale także ogromne wyzwanie biurokratyczne. Jak można uprościć te procedury, by stały się bardziej przyjazne dla pacjentów? O tym opowiemy w dzisiejszym odcinku. Biurokracja w opiece zdrowotnej – prawdziwy labirynt. System opieki zdrowotnej w Polsce często przypomina labirynt, z którego trudno znaleźć wyjście. Pacjenci muszą zmagać się z niekończącymi się formularzami, skomplikowanymi procedurami rejestracji, a także długotrwałymi czasami oczekiwania na wizyty. Nierzadko okazuje się, że aby uzyskać dostęp do specjalisty, trzeba najpierw przejść przez szereg innych badań i konsultacji, co w sytuacjach nagłych może być tragiczne w skutkach. Jak możemy mówić o zdrowiu publicznym, gdy biurokratyczne przeszkody utrudniają dostęp do podstawowej opieki? Problemy dostępu do leczenia i ich konsekwencje. Wielu pacjentów doświadcza frustracji związanej z długim czasem oczekiwania na leczenie, co prowadzi do pogarszania ich stanu zdrowia. W przypadku przewlekłych chorób, takich jak cukrzyca czy choroby serca, opóźnienia w diagnostyce mogą prowadzić do poważnych komplikacji. Dodatkowo niewłaściwa komunikacja między lekarzami a pacjentami sprawia, że ludzie czują się zagubieni i zniechęceni. Jak zatem można uprościć ten system, by był bardziej przyjazny? Potrzeba reformy systemu. Jednym z rozwiązań, które mogłoby znacząco poprawić sytuację, jest wprowadzenie jednolitego systemu e-rejestracji. Dzięki temu pacjenci mogliby w łatwy sposób umawiać wizyty, a także monitorować swoje zdrowie i wyniki badań w jednym miejscu. Warto również rozważyć wprowadzenie tzw. jednego okienka, gdzie wszystkie formalności byłyby załatwiane w jednym miejscu, co znacząco uprościłoby procedury.
Uproszczenie procedur i szkolenia dla personelu. Kolejnym krokiem powinno być uproszczenie procedur związanych z dokumentacją medyczną. Wprowadzenie jasnych, zrozumiałych wytycznych dla personelu medycznego oraz pacjentów mogłoby zredukować chaos biurokratyczny. Również szkolenia dla pracowników ochrony zdrowia w zakresie komunikacji z pacjentami mogłyby poprawić relacje i zminimalizować stres związany z wizytami. Współpraca z pacjentami jako klucz do sukcesu. Nie możemy zapominać, że pacjenci powinni być aktywnymi uczestnikami w procesie leczenia. Włączenie ich w proces podejmowania decyzji dotyczących ich zdrowia, a także umożliwienie im zgłaszania swoich uwag i sugestii mogłoby przyczynić się do bardziej efektywnego funkcjonowania systemu. Współpraca z organizacjami pacjentów i ich reprezentacja w strukturach decyzyjnych mogą być kluczowe dla uzależnienia reform od rzeczywistych potrzeb obywateli. Dziękujemy, że byliście z nami w dzisiejszym odcinku Absurdy i Wyzwania. Mamy nadzieję, że te refleksje pomogą Wam zrozumieć, jak ważne jest dążenie do uproszczenia biurokracji w systemie opieki zdrowotnej. Zachęcamy do aktywności i dzielenia się swoimi doświadczeniami, abyśmy wspólnie mogli dążyć do lepszego i bardziej sprawiedliwego systemu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.